Kamil Bednarek był jedną z największych gwiazd festiwalu Winter Reggae w Gliwicach. Wcześniej był już w naszym mieście i jak mówi, zawsze chętnie tutaj wraca, bo atmosfera jest niesamowita.
Zawsze na koncertach y, było mocno, wiesz, wow! Energii. Dzisiaj mam nadzieję też tak będzie, bo ym, wiesz, za pewnymi miastami się tęskni, zawsze się tęskni, wiesz. Jeżeli jest udany koncert, to miło się go wspomina i zostaje długo, także dziękuję za obecność wtedy, dziękuję za obecność teraz. Polimy miasta energią!
Festiwal dofinansowany jest z budżetu miasta Gliwice. Koncert Kamila Bednarka przyciągnął wiele osób. Klub Spirala wypełnił się niemal po brzegi. Jednak na festiwalu nie zabrakło również innych gwiazd. Winter Reggae to jeden z najstarszych festiwali w naszym kraju. Pierwsza edycja odbyła się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku w gliwickim Klubie Gwarek i trwała dwa dni. Co roku na koncertach pod zimowym szyldem prezentują się polscy i zagraniczni wykonawcy, przyciągając bardzo dużą publiczność. Nic dziwnego, bo to muzyka, która łączy i pozwala się zrelaksować. Muzyka reggae jest niezwykle popularna. Słuchają jej młodzi i ci nieco starsi. Dlatego nie może dziwić, że na festiwalu rok w rok pojawia się wiele osób. Ten rodzaj muzyki grany jest w największych stacjach radiowych, między innymi dzięki Kamilowi Bednarkowi. Osoby, które przyszły na koncert, zgodnie podkreślają, że taki festiwal w Gliwicach to strzał w dziesiątkę.
Myślę, że to jest świetna inicjatywa, naprawdę, ponieważ muzyka reggae jest muzyką, która łączy zdecydowanie i to widać w publiczności, widać między ludźmi.
I to właśnie z Winter Reggae rozpoczęła się moja fascynacja muzyką reggae. To było, to było pierwsze, pierwsze takie miejsce, gdzie naprawdę spodobała mi się, zakochałem się i od tamtej pory słucham głównie, głównie właśnie reggae.
Festiwal Winter Reggae trwał przez dwa weekendy. Już na pierwszym koncercie sala wypełniła się po brzegi. Wówczas w Mrowisku wystąpił Pablo Pawo i Ludziki.
Patrz, jak się stara wiatr. Patrz, jak się stara wiatr.
W ramach festiwalu wystąpił również zespół Legenda Bakshish. Był także Bob One, który miesza reggae z hip-hopem. Muzyka reggae zmienia się, bo zmieniają się zespoły i słuchacze. Jednak idea festiwalu pozostaje ciągle taka sama. Chcemy łączyć ludzi, mówią organizatorzy.
No my tak od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku staramy się co roku robić w mniejszej lub większej jakiejś wersji ten festiwal. No ostatnio od trzech lat pomaga nam znacznie nasze miasto Gliwice, z czego się bardzo cieszymy i dzięki temu ten festiwal przyjął taką dosyć dużą formę, bo to oczywiście nie tylko koncerty, także spotkania, wystawy, także w sumie w tym roku jest pięć imprez i tak co roku staramy się troszeczkę więcej, żeby ta kultura reggae i to nie tylko muzyka, tylko właśnie kultura, ciekawi ludzie i jakieś ciekawe miejsca.
Tegoroczna edycja festiwalu Winter Reggae już się zakończyła, jednak tradycyjnie za rok zapewne jego kolejna odsłona.